Chyba mam problem duży. Tutaj w tym kwietniku, gdzie nasadziłam sobie róż, okazuje się, że było sporo w zeszłym roku, ale w tym roku no to już pobijają wszelkie rekordy ilości mrówek. I zdaje się, że tam akurat w korzeniach tej róży, która co prawda jeszcze żyje, ale nie rośnie tak jak powinna, tak samo zresztą jak ta, chyba będę musiała rozpocząć walkę z różami, albo wyjąć te róże i przesadzić, nie z różami, tylko z mrówkami, albo zająć się na poważnie likwidacją tych mrówek, które sobie żyją w ich korzeniach. Korzenie przesuszają, korzenie nie mają jak pobierać z gruntu środków odżywczych i róża po prostu padnie zaraz. No.